Magda Umer nie żyje. Odeszła legenda polskiej poezji śpiewanej. Ale to nie tylko historia o stracie artystki. To ostrzeżenie. Przez lata zachwycała wrażliwością, spokojem i głębią słowa. Na scenie silna. W życiu prywatnym toczyła cichą walkę z depresją. Mówiła o niej wprost. O dniach, kiedy największym sukcesem było wstać z łóżka. O lekach. O momentach, gdy znikała z życia publicznego. Latem 2025 roku zaczęła odwoływać koncerty. Nagła choroba, brzmiały komunikaty. Dla wielu to był sygnał, który łatwo zignorować. Dla niej kolejny etap walki, której nie widać na zdjęciach ani scenie. Depresja nie wybiera. Dotyka ludzi wrażliwych, utalentowanych, podziwianych. Cisza, wycofanie, zmęczenie, brak sił to nie słabość. To objawy. Śmierć Magdy Umer przypomina jedno: nie wolno ich lekceważyć. Jeśli widzi się u siebie lub kogoś bliskiego, reaguj. Zanim będzie za późno.